This.
It's a thing. You said you wanted work. This is work.
Uh-huh. And who's the guy?
You'll see.
Yes?
Hi.
Oh. Hello.
No, Trevor się zakochał.
We're looking for Mr. Madrazo.
Patricia, for fuck's sake, just let him in.
Hej, witajcie, mówi do was Andrzej Mazur z kanału EZNAWCA
Right this way, gentlemen.
Patricia, get us something to drink, would you?
i witam was w kolejnej misji.
Quickly! Hey, good to see you again, Michael. <laughs>
Likewise. This is my friend Trevor.
Sit down. Sit, sit, sit.
Zobaczmy, co tu się dzieje.
So what did you tell him about me, about Martin Madrazo?
Martin's an old friend of mine, Trevor.
The truth.
Martin is a terrifying psychopath who tried to kill me.
Exactly. But some people, they no longer fear me as much as they used to. People who were close to me. My cousin, you met him, Michael. <laughs> Well, apparently, he's thinking about testifying against me.
So I have him killed.
I'm going to. Huh? By you.
Our debt was settled.
This is a favor. For a friend. But does friendship mean nothing these days?
Hello? What's the deal?
This is him. Javier.
O co chodzi?
He's flying off to Liberty City this afternoon.
Jaki jest deal, a nie o co chodzi.
And he's taking some files of mine. Innocent files that I need back. There's a gun set up in the hills. I have a man watching at the airport. We'll let you know, and when he flies by, shoot him down and get the files back.
Będziemy strzelać do samolotu?
I'm in. Huh?
Trevor, come on.
To się nie udaje.
You still want a drink?
Not now! ¡Pendeja! ¿Qué no ves que estoy hablando con unas gentes aquí?
All right, you grab a vehicle, something versatile.
Strzelałem do sterowca, to wiem.
I'll handle the gun.
All right.
Obserwatorium, czyli musimy szukamy dobrego punktu widzenia, punktu strzelania.
I've trodden shits with more brains.
Hey!
Strzelaj jaja, Trevor prowadzi.
Hey, and let's stay in touch on the headsets.
Czekaj, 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 czekaj. Nie mogę jechać jeepem Trevora? A ciekawe, czy on ma będzie miał jakiś wkład do tej misji.
Listen, nobody likes you. Ain't you got a ride, scumbag?
Naciskam Y. Michael idzie do swojego samochodu, posłusznie. Okej, jedziemy do obserwatorium. Byłem tam kiedyś przypadkiem zupełnie. Szwendając się po tym uniwersum.
Ale nie było tam jeszcze żadnej misji do tej pory. Ale fajny wózek, mogę go zatrzymać. Jakieś a la Porsche. Że coś zmienimy sobie. No coś fajnego, jedzie nasz mistrz kierownicy. O, Ferrari, ale Ferrari ciężko zatrzymać.
I like this car!
Kierowcy cwaniaczą bardzo. Też jakieś te takie klasyczne, nie znam się na Ferrari.
Este sitio es de locos.
Z lat 70. chyba. Czy coś takiego. No okej, zupełnie inaczej. No gdzie? Gdzie mi wyjeżdża jakiś pacan? No gdzie miałem tam skręcić w ogóle? No tu jakiś fajny wózek. Się przyjrzę. Czego nie widziałem chyba. Co to jest? No to chyba u Michaela taki stał czarny czasami.
I got some poor bastard's dirt bike.
Dobra, olejemy to na razie.
Yeah, okay, well, I ain't at the observatory yet.
Mamy misję
Start heading that way.
do wykonania.
By the way, I know why you took me there, to that guy's house.
Skupmy się na tym.
Understood.
Chociaż mamy piękny dzień, piękne słońce, piękne miejsce.
Understood what? That he's a terrifying psycho and that you might have that in common? What is it? We gotta work for him.
We don't gotta work for anyone, but I read you, man, loud and clear.
Wyprzedzanie pod górkę na trzeciego.
What are you talking about?
All that Aztec stuff, those weird little artifacts.
Tak to się kończy.
What?
The little fertility statues, whatever.
Pamiętajcie, szczególnie w górach nie wyprzedza się na trzeciego.
The guy has trouble getting it up. We'll clear 2-3 million on those, easy. Perverts will pay anything for hope.
We weren't casing the joint.
We didn't agree to a fee for this job, so what's it all about?
Okay, the guy lives well.
Ajajajajaj, to nie samochód terenowy.
That don't mean we're robbing him, but it does mean he's got money to pay people who help him.
To tak daleko?
When the time comes, he'll do the right thing. If he don't, please, let me handle it.
You don't get a wife like that without being rich and an asshole, right?
The fuck? Do you know how much this car costs?
No już chyba dojeżdżamy, już myślałem, że jesteśmy na miejscu, a to... Chciałbym kiedyś zagrać w takim wirtualnym świecie, ale który jest zbazowany, czy też odwzorowany jakieś rzeczywiste miasto. W takich dokładnych detalach. I to najlepiej miasto jakieś europejskie, do którego mógłbym potem pojechać. I porównać sobie świat gry ze światem realnym. To byłoby ciekawe.
All right, I see the van with the gun in it. You nearby?
Not far out. Shoot the plane down and I'll be ready.
T, if you could see this gun, it might convince you Martin Madrazo ain't someone to be messing with.
Ojej, mam jakiś specjalny karabin. Dobrze, ale czy ja coś widzę?
The fancier the gun, the bigger the pussy who owns it. Now take down the jet.
O, jest, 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 jest. Gdzie to było, do cholery? Uwzględnię siłę wiatru, ale jaja. A, trafiłem. Za pierwszym razem, to mi się nie udaje. Ale to jeszcze nie koniec. Wow.
Ha, not good enough.
Ale tym szybko można strzelać, to jest ciekawe. Szybciej niż snajperką typową. No kurde.
Gotta take another shot.
Wow, uciekł. Na dużym zoomie nie mogę tak szybko przesuwać. Kurde, spierniczyło.
That'll go down next time.
I chyba sfailuję tą misję. Spierniczyło.
Nope.
Już jak leci bokiem, za szybko się przesuwa.
Ah, shit.
Czyżby jeszcze się udało? Aha. Wow! Trevor, no gdzie ja się gonię ten. Naciskaj B, żeby widzieć. Dobra, prowadzić muszę, a nie widzieć.
Keep me updated.
Okie dokie. There you go.
Okidoki. Jadę tędy.
Gotta take this off-road if I'm staying with the play.
Ła, pełna kita w dół, to się chyba może skończyć dla mnie.
You think I can clear two lanes of traffic?
Ła, pięknie.
Woo!
This is Flight November 9er Charlie Echo. Our engine number 2 is blown.
Tu co, tunel jest?
Roger, November 9 Charlie Echo, fly heading 240.
Jest, pierdyknę się w coś.
Say your souls on board.
Dobrze, że B, patrzymy. No nie, nie ma innej drogi, więc...
Pilot's fighting it, but he's going down.
Good. Stay on him. We need the files.
Flight November 9 Charlie Echo, say your souls on board.
Shit, shit, shit!
Two souls on board. Engine 2 totally lost. All hydraulics lost.
Ale widzę go jeszcze, dobrze.
All hydraulic systems are gone.
Udam, że patrzę, chociaż nie muszę.
Roger, November 9 Charlie Echo, where are you putting it down?
Czyżby droga?
We're not gonna make the runway. Gonna have to ditch the son of a bitch and hope for the best.
Ale widzę, że misje są specjalnie przygotowane, bo gdybym tak sam chciał jechać
How you doing out there? Still got him?
I'm on him.
bez hamowania, to by mi się nie udało.
He's past the airfield. Landing ain't gonna be pretty.
Where are you putting it down? Can you make the Alamo Sea airfield?
Can't pull it round.
Pełna kita, kita, kita.
Gonna have to put it down in the field somewhere.
Kamol. Ogólnie zdejmuję z gazu. Palca z gazu.
There's a small matter of having to jump a moving train.
Aha. Skocznia. Bang. Kto jest mistrzem?
We have no hydraulic systems, no elevator control, very little aileron control. Serious doubts of making a landing strip. Need to ditch.
Roger, November 9 Charlie Echo, you lost your manual flight control systems?
No droga zwykła.
Pull your slacks.
Ciekawe, czy bez misji udałoby się dokładnie powtórzyć tą drogę.
How's business, Ronald? Okay, this guy's going down any minute.
Ła, woda, kurwa, ciężarówka, woda, słupy.
Good. Let's hope you don't take out some poor farmer while he's at it.
Only thing they farm out here is methamphetamine.
No już niech się zwali na glebę ten samolot.
Ah, Trevor Phillips country.
God, I miss it out here. You gotta come visit sometime.
Yeah, you know what? I'm good. Losing altitude rapidly. I'm going to have to bring it down in dirt.
Jeszcze.
God help us.
Roger, November 9 Charlie Echo, what is your status?
Zaraz dobra passa się skończy.
God help us.
Kurwa, hamujemy. Nie wiem, gdzie jechać. Jakieś cholerne słupki. Co za jakieś cholerne rowy.
They're in the dirt.
Dobra, mam go.
Get the files, and if the cousin made it, take him out.
Mam go, co mam go? Rozwalić kogoś tam. Jakiś ogień, kurwa, hamujemy.
Sure thing, but seriously, bro, coming all the way out here, we gotta get paid.
Dobra, schodzimy i co? Jak czerwona kropka. Co mam broń? Nie ma czasu na zastanowienie. Wejdź do samolotu. Jakieś pliki, czyli dokumenty. Pilot nie przeżył. Bratanek przeżył, ale do czasu. Czemu to odżyga?
T, how'd it go?
<coughs> Fine, just fine.
Bezbłędnie.
I got the files.
Najlepiej jak tylko.
I'll take them to Madrazo and explain the human cost of this Aaron.
Oh, take it easy, man. Listen to me. We'll talk about that later. I want you to just drop off the files. I gotta get rid of this rifle, then we'll talk.
Dobra, jeszcze będziemy karabinu się pozbywać. Tak jest, nozdrza trzeba mieć czyste, pamiętajcie, ale może niekoniecznie w ten sposób. Czasami można kupić chusteczkę, czy chusteczki higieniczne. Ale to chyba Michael musi się wozu pozbyć, tak? Opuść teren. Dobra. Kita tym pudłem. Mam jakiś kierunek wyznaczony? Chyba jakikolwiek. Idziemy na łono natury. Wow! Opuść teren. Zaraz sfailuję tą misję. Przez wygłupy. Nie wjechała. Dobra, ale już mogę ją zniszczyć. Ale chyba chodziło, żeby ją... Dobra, wyłaź, kolego. Bomba, karnister? Będziemy się męczyć z jakimś karnistrem? Nie. Dobra, lej. Starczy. Jakąś ścieżkę wylejemy. Sam strzelił. Dobra, dobra, spierniczamy. Nie mieliśmy jakiegoś granatu? Mam granaty, prawda? Ale nie będą potrzebne, dobra. Udaj się do Martina. Dobra, tu jakiś wózek jechał przed chwilą. Tak jest, gościu, spierniczyłeś słusznie. O proszę bardzo. Wiecie, co to za auto jest? Sam nie pamiętam go nazwy, ale to jest chyba taka Toyota, co udaje
Look the fuck out!
Hummera. W Europie to prawie
What?
There's been a change of plans.
rzadko można je zobaczyć.
You don't need to come to the ranch. Meet me at Stoner Cement Works, a little up Sonora Road from there.
What are you doing, Trevor?
Nothing you wouldn't do.
Trevor! Trevor! Ah, I wouldn't do. Somehow I don't believe that.
Czekaj, ale jakiś wybierzemy lepszą furę, bo tym męczyć się tym... Chyba że się pobawimy. Wow!
Potraktujmy okoliczne górki jako plac zabaw. Czy koniec misji musi być nudny? Nudnym dojechaniu do domu. Jedziemy na skróty tu. Bang! Ale poszedł mi tyłem nieładnie. Dobra, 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 dobrze.
Ah, this is total bullshit.
Maestro, please. Oj, drewniane słupy to są paskudne, się nie łamią. Skrót. Pełna kita. Niech końcówka też będzie atrakcyjna. I walniemy gościa. No tutaj. Ła, miał być efektowny nawrót, a efektowny upadek. Jedziemy skrótem, no przecież nudy.
Shit.
Shit, tak jest.
Oh, no.
Co za tam za gówno się schowało przed moim wzrokiem. No, ta droga jest ciekawsza. O, shit, shit. Ła, kurde. Wpadłem komuś do ogródka może. Wow. Już mi za czasu zabraknie. Może trzeba jechać drogą. No tak. Dobra, zmiana wózka, bo ten już...
Hey, you hit me!
Infinity. Mogłoby być, ale już szkoda czasu. To jakieś nudne auto. Zostawiamy. To też nudy. Nudy. O, buggy był nasz. A już dojeżdżamy. Bo to chyba koniec misji, myślę sobie. I driftem wchodzimy na posesję. Jeszcze tu chyba nie byliśmy. My, towarzysze.
Where is he?
Trevor coś wykombinował na pewno. Co siedzi tam na dachu? Na tym słupie?
The fuck has happened? Why do you have his car?
Man, that piece of turd, huh?
Wóz Martina, tak?
No wonder people are stabbing him in the back.
What happened?
Cheap bastard. You know, I really don't know why you mess around with people like that, Mikey. I mean, really, I don't.
Trevor! Answer the fucking question!
I asked for a fair day's pay after a fair day's work. Then he kind of got a little angry. So I admit, I kind of got a little angry.
Did you kill him?
Trevora poniosło.
What kind of fucking animal do you take me for? No, I didn't kill him.
Oh, fuck.
But I did kidnap his wife.
On nikogo nie zabija.
Oh, no! Oh, shit!
Zabrał tylko jego żonę.
The fuck did you do?
Spodobała mu się po prostu.
Oh, I just told you what I just did. Now, unfortunately, I think that we're gonna have to lay low for a little while while, you know, we discuss things with Martin.
Przystojna babeczka po 50.
Oh, you think?
Why don't you hop in the back? All right, now, Patricia, you can call shotgun.
Jak się domyślam, pewnie Patrycji się to spodoba ten związek.
<laughs> Now, I know a nice little place we can hang out. You know, it's a very relaxing little spot, a little getaway, if you will, a cabin in the woods.
Syndrom sztokholmski, tak? Dobra, jedziemy. Domek w lesie i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Czemu tylko srebro? Halo, kurwa. Raz, dwa, trzy, co to miało być? Czas misji. Przecież był zajebisty czas, a może ta końcówka była słaba jako całość. Ale jazdę na motorze miałem perfekcyjną. A, no to widzicie, ja wam dziękuję za tą misję. My przeskakujemy do jakiejś nowej lokacji. Gdzie tam przeskakujemy? Jeszcze pewnie będzie opowieść o tej żonie. O żonie Martina? Nie? Nie, to już ciąg dalszy, następna misja z Franklinem. A ja wam dziękuję za tą poprzednią. Do usłyszenia, do zobaczenia. Mówił Andrzej Mazur z kanału EZNAWCA. Hej!